Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale filmowym. Nikel Liberty Head jest amerykańską monetą pięciocentową. Oryginalna wersja z tarczą miała długotrwałe problemy produkcyjne i na początku lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku mennica Stanów Zjednoczonych szukała zamiennika. Główny grawer mennicy Charles Barber otrzymał polecenie przygotowania projektów proponowanych monet jedno-, trzy- i pięciocentowych, które miały mieć podobne wzory. Zatwierdzono tylko nową monetę pięciocentową Liberty w miedzioniklu, która weszła do produkcji w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Produkcję kontynuowano aż do tysiąc dziewięćset dwunastego roku, przy czym co najmniej pięć sztuk zostało wybitych z datą tysiąc dziewięćset trzynaście. Chociaż oficjalnie nie wybito żadnych, wiadomo, że istnieje ich pięć. Podejrzaną osobą był pracownik mennicy w Filadelfii Samuel Brown, ponieważ to on pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zapowiedział jej światu, a rok później zaprezentował jedną z takich monet na dorocznej konwencji Amerykańskiego Stowarzyszenia Numizmatycznego. Brown opowiedział, że przygotowano matrycę główną do monet z niklu w tysiąc dziewięćset trzynastym roku z wizerunkiem głowy Liberty, a kilka sztuk wypuszczono w celu przetestowania matrycy. Jak się okazało, Brown posiadał pięć monet, które ostatecznie sprzedał. Z czasem stały się one jednymi z najdroższych monet na świecie, a jedną z nich sprzedano w dwa tysiące osiemnastym roku za cztery i pół miliona dolarów. Obecnie trzy z nich są wystawione publicznie, jedna w Smithsonian Institution w Waszyngtonie, dwie w Muzeum Pieniądza Anna w Colorado Springs, podczas gdy dwie ostatnie są własnością prywatną. Jak widzą Państwo, katalog potwierdza tę informację. Co ciekawe, pierwszy rocznik monet pięciocentowych posiadał dwie wersje. Pierwszą bez napisu cents w nakładzie pięć przecinek cztery miliona sztuk i z napisem cents w nakładzie szesnaście milionów. Ja posiadam wersję rzadszą bez napisu. Monety bez napisu były często platerowane złotem i sprzedawane jako pięć dolarów. Było to oszustwo. I aby ukrócić ten proceder, w następnych latach wszystkie roczniki posiadały już napis cents. Awers monety przedstawia lewy wizerunek bogini Nike, bogini, przepraszam, e, bogini wolności, Liberty, a rewers odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni Napis Stany Zjednoczone Ameryki wraz z mottem w języku łacińskim, jeden z wielu lub z wielu jeden. Moneta, którą posiadam, jest w stanie bardzo dobrym. Sprzedawca twierdził, że menniczy. Piękny, naturalny połysk zegarowy. Niewielkie, drobne, pojedyncze skazy lustra. Została ona wybita w Filadelfii. Nie posiada znaku mennicy, natomiast ten rocznik posiadał także wersję proof, czyli stempel lustrzany w nakładzie kilkutysięcznym. Rand gładki, awers do rewersu obrócony o sto osiemdziesiąt stopni, tak jak mówiłem, w każdej monecie ze Stanów Zjednoczonych. Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału i zapraszam do kolejnych.